Demograficzne tsunami, tak określa się obecną sytuację w Polsce. W latach 50. wskaźnik dzietności wynosił około trójki dzieci na kobietę, a dziś spadł zaledwie do 1,3. To najniższy wskaźnik urodzeń od czasów II wojny światowej, a liczba zgonów przewyższa w tym momencie liczbę urodzeń o ponad 137 tysięcy. Wysoki poziom bezrobocia, niestabilna sytuacja polityczna, rosnące koszty i zmiany w stylu życia, ale spadek liczby urodzeń nie dotyczy tylko Polski. Dzieje się tak na całym świecie, a najbardziej odczuwalny jest w Europie. Wysoki wskaźnik urodzeń z przeszłości nie wynikał z tego, że jakoś bardziej kochaliśmy rodzicielstwo. Dawniej świadomość na temat antykoncepcji była o wiele mniejsza, podobnie jak akceptacja jej stosowania. Za to presja społeczna, by mieć dzieci, była zdecydowanie wyższa. Kiedyś kobieta bez męża i dzieci była traktowana jak ktoś, kto nie spełnił jakiegoś życiowego obowiązku, ale czasy się zmieniły. Dziś spadek liczby urodzeń to nic niezwykłego. Coraz częściej wybieramy własny rozwój, karierę i szczęście, zamiast gonić za dawnymi przekonaniami. Nie każdy czuje w sobie ten rodzicielski instynkt. Dla wielu ludzi szczęście nie leży w pieluszkach i w nocnym wstawaniu. Czasem wręcz przeciwnie. Czują, że dzieci mogłyby ich wolność i radość ograniczyć. Odkryliśmy, że bliskość i spełnienie można znaleźć na wiele innych sposobów, bez konieczności posiadania dzieci. Taka sytuacja jednak rządzącym nie jest na rękę. Straszą nas wizją kryzysu, podkreślając, jak poważnym problemem jest spadek urodzeń. W odpowiedzi wiele krajów, takich jak Węgry czy Francja, wprowadza agresywne programy wspierające rodzicielstwo. Zachęcają swoich obywateli do posiadania dzieci, przyznając im ulgi podatkowe, dotacje i inne benefity, żeby tylko zdecydowali się na powiększenie rodziny. W Korei Południowej, gdzie wskaźnik urodzeń jest najniższy na świecie, władze planują nawet utworzenie specjalnego ministerstwa zajmującego się tylko tym problemem. Już teraz oferują większe zasiłki dla rodziców, wydłużają urlopy ojcowskie i wprowadzają elastyczne godziny pracy. Mimo tych wszystkich wysiłków efekty są niewielkie, a większość ludzi i tak nie daje się przekupić. Polska zajmuje czwarte miejsce w Unii Europejskiej pod względem wysokości wsparcia dla rodzin. Te świadczenia są warte tyle, co przeciętne wynagrodzenie, a rocznie wydajemy na nie aż 137 miliardów złotych. W 2016 roku premier Beata Szydło zapowiedziała, że chce, aby Polaków było coraz więcej. Zasiłki miały zachęcić do zakładania większych rodzin, ale efekty nie do końca spełniły te oczekiwania. Dzisiaj już nie ma śladu po tej dawnej narracji, a rząd po raz pierwszy oficjalnie przyznał w swoich dokumentach, że programy typu 500+ nie doprowadziły do wzrostu liczby urodzeń. Co więcej, dodano, że taki cel nigdy im nie przyświecał. Chodziło po prostu o to, żeby rodzinom żyło się lepiej. Wygląda to na naprawdę wspaniały gest za nasze własne pieniądze, ale czy rządy na całym świecie rzeczywiście tak bardzo martwią się o swoich obywateli? Tu nie chodzi o nasze szczęście. Rząd martwi się, że zabraknie taniej siły roboczej, a bez nowych pokoleń zaciągniętych do pracy obecny system po prostu się rozpadnie. Służba zdrowia i system emerytalny, który teraz już ledwo wiążą koniec z końcem, nie mogą sobie pozwolić, żeby w przyszłości było jeszcze mniej osób pracujących. Funkcjonuje to u nas w taki sposób, że pracujące osoby finansują obecnych emerytów. Ty wcale nie odkładasz na swoją emeryturę, jak błędnie myśli wiele osób. Twoja składka jest natychmiast przekazywana na wypłaty dla obecnych emerytów. A kto zapłaci za ciebie? W teorii mają to zrobić młodsze pokolenia. W 2024 roku w Polsce było ponad 9 milionów emerytów i rencistów i oznacza to, że na jednego emeryta lub rencistę przypada około 1,8 pracującego. Żeby ta piramida funkcjonowała, musimy mieć coraz więcej ludzi, którzy będą na nas harować, inaczej to wszystko się rozleci, co właśnie zaczyna mieć miejsce. Według szacunków za 20-30 lat na jednego emeryta lub rencistę będzie przypadało 1,3 osoby pracującej, czyli zabraknie po prostu pieniędzy. Narodowy Fundusz Zdrowia też jest finansowany głównie ze składek odprowadzanych przez pracujących, a emeryci zwiększają zapotrzebowanie na usługi medyczne. Właśnie dlatego wiek przejścia na emeryturę prawdopodobnie będzie przedłużany w przyszłości. Chociaż dla obecnego systemu jest to konieczne, to politycy wolą unikać tematu, żeby nie stracić poparcia. Rządzący wcale się o nas nie martwią, o to, czy będziemy szczęśliwi, czy w ogóle chcemy mieć dzieci. Oni po prostu potrzebują młodszego pokolenia, aby mogli je wykorzystać w swoim systemie. Dlaczego te programy rozdawania pieniędzy nie działają? Ludzie nie potrzebują 500 czy 800 plus, a stabilnej pracy, tańszych mieszkań, żywności i lepszej opieki zdrowotnej. Dzisiaj nawet dobra pensja nie wystarcza na normalne życie, zwłaszcza jeśli ktoś nie dostał domu czy mieszkania od rodziców. Rozmawiając ze starszymi osobami, słychać, jak kiedyś ze zwykłego etatu mężczyzna mógł utrzymać nawet pięcioosobową rodzinę, o czym dzisiaj nasze pokolenia mogą sobie tylko pomarzyć. Większość osób wplątała się w kredyty na 30 lat, martwi się w ogóle o pracę i finanse, a jednak decyzja o posiadaniu dzieci jest w pewnym sensie sygnałem, że pozytywnie patrzymy w przyszłość. Przecież osoby, które chcą stać się rodzicami, muszą wierzyć w to, że ich dzieci będą miały dobre życie. Tymczasem średni koszt wynajmu kawalerki w większych miastach w Polsce to ponad 2000 zł i nie mówimy tu o jakimś wybitnym standardzie.
A pamiętam, jak 10 lat temu była to zaledwie połowa tej kwoty. Nic nie wskazuje też, żeby ceny wynajmu mieszkań miały spadać w najbliższym czasie, a wręcz przeciwnie. Wysoki koszt materiałów budowlanych, oprocentowanie kredytów, inflacja. Jeśli policzymy koszty życia dla jednej osoby, to pewnie większość z Was zgodzi się ze mną, że przy wynajmie mieszkania, jedzeniu, transporcie, a do tego podstawowym budżecie na jakieś ubrania, kosmetyki czy opiekę zdrowotną, minimalnie potrzebujesz 4-5 tysięcy złotych miesięcznie na rękę. Nie mówimy tu znowu o żadnych fajerwerkach, jak wyjścia do restauracji czy droższe hobby. Uznajmy, że w tym budżecie to karnet na siłownię albo karta multisport to maks, na co możesz sobie pozwolić. Jeśli chcesz żyć na średnim poziomie, jakieś wakacje, wyjazdy weekendowe czy okazjonalnie teatr lub restauracje, to ta kwota szybko rośnie do 8, a nawet 10 tysięcy złotych netto na jedną osobę. Jednak większość Polaków zarabia mniej niż 5 tysięcy złotych na rękę, więc ledwo mieszczą się w tej minimalnej kwocie potrzebnej na życie. A dodatkowo warto by było też jakieś pieniądze odkładać, bo zawsze może zdarzyć się jakiś gorszy okres, choroba czy po prostu przejściowy brak pracy. Zobaczcie, mówimy cały czas o poziomie przetrwania. Więc jak tu się dziwić, że zarabiając trochę więcej, w pierwszej kolejności inwestujemy w swój rozwój, żeby podnieść własny komfort życia, zamiast brać na siebie jakieś dodatkowe zobowiązania. Jak wiele razy rozmawiałem z ludźmi, dlaczego oni nie myślą o dzieciach, to powtarzała się prosta odpowiedź, bo lubię spać 8 godzin dziennie, mieć jedną pracę i wystarczająco dużo czasu, żeby robić to, na co po prostu mam ochotę. Niezależnie od tego, czy ktoś twierdzi, że mniejszy wskaźnik urodzeń wynika z czynników ekonomicznych, spadku religijności czy większej dostępności antykoncepcji, jedno jest pewne. Stajemy się coraz większymi indywidualistami i nie widzę w tym nic złego. Ludzie ambitni często czują się okradani przez system i społeczeństwo, które wzbogaca się na ich ciężkiej pracy. Zamiast tego chcemy stawiać na własne szczęście, wolność wyboru i coraz rzadziej też poddajemy się presji religii czy tej konserwatywnej części społeczeństwa. I chociaż często ludzie, którzy nie chcą mieć dzieci, byliby naprawdę świetnymi rodzicami, to świadomie z tego rezygnują, bo nie chcą doprowadzić własnych dzieci do ciężkiej sytuacji, w której sami się znajdują. Widok osób, które zdecydowały się zostać rodzicami w dzisiejszych czasach, też często nie zachęca do podjęcia tego kroku. Wielu z nich jest po prostu wyczerpanych, biorą sobie dodatkową robotę na głowę i chociaż już totalnie nie mają siły, to wiedzą, że nie mogą przestać, bo odpowiadają za swoje dzieci. Jak w takim kołowrotku znaleźć czas na ich wychowanie, skoro jesteś tak wyczerpany psychicznie i fizycznie? I co w ogóle z budowaniem relacji, cieszeniem się związkiem, czy po prostu czasem dla siebie?
Coraz częściej widzę, że już oboje rodziców żyje w ten sposób, ponieważ pozostawienie jednego z nich w domu byłoby po prostu nieopłacalne. Albo zajedziesz tego chłopa na kilku etatach, albo musisz mu pomóc. Niestety taka jest rzeczywistość. Rządzący straszą nas, że spadek dzietności to koniec świata, ale czy naprawdę tak jest? Warto spojrzeć z innej perspektywy, a zmiana naszego stylu życia niekoniecznie jest negatywna. To dobrze, że kładziemy nacisk na własne wybory, karierę zawodową, edukację czy samorealizację. Może to znacząco poprawić jakość naszego życia i poziom szczęścia. To naturalny kierunek zmian i nie powinien być źle postrzegany. Na szczęście społeczne oczekiwania do kobiet, że mają siedzieć przy garach i rodzić nam dzieci, powoli zanikają. Kobiety mają coraz większą kontrolę nad swoim życiem, a decyzja o posiadaniu dzieci staje się ich świadomym wyborem, wolnym od tych wszystkich zewnętrznych nacisków. Mają szansę dążyć do własnych, nienarzuconych zewnętrznych celów, bez poczucia, że są gorsze, tylko dlatego, że nie mają męża czy dzieci. Takie zmiany przyczyniają się do budowania bardziej zrównoważonego i sprawiedliwego społeczeństwa. Mężczyźni często narzekają, że są postrzegani przez kobiety jak sponsor, a kobieta nie realizuje swoich ambicji. Nowe podejście może nam tą sytuację zmienić. Kobiety, które są też zależne finansowo od mężczyzn, czują się mniej atrakcyjnie i mają niższe poczucie własnej wartości i trudno się temu dziwić. No bo jeśli w związku coś nie gra, ale decyzje o jego zakończeniu blokują jakieś kwestie finansowe, to czy możemy tutaj mówić o zdrowej relacji dla którejkolwiek ze stron? Zostawmy posiadanie dzieci ludziom, którzy czują taką wewnętrzną potrzebę i przede wszystkim ich na to stać. Rozwijamy przecież automatyzację i sztuczną inteligencję, więc ten problem tanich pracowników w rzeczywistości staje się coraz mniej istotny. Przyszłość rynku pracy może opierać się na zupełnie innych umiejętnościach i nie będziemy już potrzebowali jak największej liczby osób w wieku produkcyjnym. Naturalnie dostosujemy się do nowego stylu życia, a systemy takie jak zdrowotny czy emerytalny będą po prostu wymagały zmiany. Zamiast martwić się spadkiem wskaźnika urodzeń, powinniśmy skupić się na tworzeniu zrównoważonej gospodarki, która nie opiera się na piramidzie ciągłego wzrostu populacji. Inwestowanie w edukację i dbanie o zdrowie w dorosłości, a nie tylko leczenie objawów, jak już zachorujemy, a także skupienie się na tworzeniu więzi społecznych w naszej drugiej połowie życia. Teraz mamy takie zjawisko, że jeśli nie złapałeś jakiejś swojej paczki czy drugiej połówki w szkole czy na studiach, to czujesz się po prostu wyobcowany. A żeby znaleźć sobie hobby, to tak jak wcześniej mówiłem, musisz mieć na to środki, czas i przede wszystkim siłę psychiczną. Aktualnie skupiamy się praktycznie w całości na pomaganiu rodzinom z dziećmi. Czy to jest sprawiedliwe podejście? Faworyzowanie jednej grupy kosztem innych?
Ja mówię za siebie. Nie czuję się z tym sprawiedliwie, że jako osoba, która nie chce zakładać tradycyjnej rodziny, do wszystkiego muszę dokładać, a sam nie otrzymuję żadnego wsparcia, wręcz przeciwnie. Spadek liczby ludności oznacza również mniejszy popyt na produkcję, transport i zasoby naturalne. Jest to szansa w jakiejś odległej przyszłości na zmianę modelu gospodarczego. Być może firmy przestaną się prześcigać w tej całej nadprodukcji, która dodatkowo niszczy nasze środowisko. Zamiast wpychać nam zbędne rzeczy opakowane w piękne narracje i manipulacyjne reklamy, mogą skupić się na realnych potrzebach konsumentów. Pojawi się większe skupienie na jakości, trwałości i użyteczności produktów, ponieważ im będziemy bardziej wyedukowani, tym nasza świadomość wzrasta i masowa produkcja może po prostu przestać być opłacalna. Dobrze byłoby wrócić właśnie do rzeczy, które możesz wielokrotnie wykorzystać i naprawiać. Zamiast przykładowego telefonu, gdzie nie możesz sobie sam w prosty sposób wymienić baterii, a uszkodzenie ekranu od większego podmuchu wiatru zmusza nas do kupienia nowego modelu. Uwielbiam technologię i nawet przez te kilka miesięcy prowadzenia kanału przetestowałem i kupiłem mnóstwo pierdół do nagrywania, wierząc, że po prostu dzięki temu będzie wam się lepiej to oglądało. Ale nie lubię, jak ktoś mnie do czegoś zmusza. Dawanie ludziom swobody wyboru i wolności, by każdy mógł żyć tak jak chce, to właściwy kierunek. Dopóki nasze decyzje nie krzywdzą innych, nikt nie powinien narzucać nam swoich przekonań ani oceniać, czy to, co robimy, jest właściwe. Jeśli czujesz, że dla ciebie rodzicielstwo jest celem życia i cię na to stać, to w porządku, nie zamierzam tego krytykować, ale tak samo jak w przypadku wiary czy gustu, nikt nie powinien narzucać innym swoich przekonań, ani mówić, jak mają wykorzystać czas, który im tutaj pozostał. Największe korporacje już od najmłodszych lat wpływają na nasze przyszłe wybory. Choć wiele osób uważa, że reklamy nie mają na nie wpływu, to właśnie ta grupa powinna najbardziej zainteresować się tym tematem. Kliknij w miniaturę widoczną na ekranie i zobacz, jak marki hakują twój mózg, żebyś nałogowo kupował ich produkty. To jest kanał Bez Cenzury. Dziękuję za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia za chwilę.